Witam się z wami z mojego urodzinkowego studia. Co chcę wam pokazać, moi drodzy? Przede wszystkim, co robię sobie na śniadanko. To będzie coś bardzo zdrowego, naprawdę. Przede wszystkim trzy ząbki czosnku, limonki, cytrynki, ale do tego cały zestaw olei. Oliwa z oliwek, olej lniany, ostropest. To jest z kokosa, z nasiona konopi, oczywiście <laughs> z dyni. I to jest już to. Za momencik będzie z tym, z tym oraz z tym zrobione tutaj. Już załączamy w Thermomixie, zblendowane. To jest piękna bomba <laughs> zdrowotna. Dużo zdrowia Wam życzę i pozdrawiam serdecznie. Mariusz Max Kolonko.